Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Life of Pixel. Dzisiaj, moi drodzy, udajemy się do poziomu z NES-a. P? Tak, to był typowy dźwięk z Mario. Tak, NES. Tym, tyrym, tym, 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 tyrym, tym, tym, tyrym. Dobrze, przepraszam, ale... O, wow! Widzicie, tutaj się wszystko zmieniło znowu. Grafika. Wow, tak, wiedziałem, że to coś będzie. Na dole coś jest wartego uwagi. Na dole nie ma nic wartego uwagi. Ty. Oj, sorry. Pixel. Ej. See flash start block. Some special. No to ja już to wiem. Przecież ja już to dawno odkryłem. Lol. Okej. W ogóle niewiele mi brakuje do przejścia, zebrania wszystkich już diamantów. <gasps> Wow! Ej! Pomocy! Mam tego używać? Aha! Dobra. Kolejna. <laughs> Wow. Ej! Tam jest owoc. O! O! Special dostałem. Okej, teraz mogę rozwalać. Mogę rozwalać przeciwników. To są w ogóle jakieś kolce? Czy nie? Na pewno tam były. Okej. Wow! Dobrze. Ten poziom nie był jakiś trudny. Wow. Fajna animacja. To move camera up. A, no dobrze. Halo, wow. No, wal się. No, wal się. Za przeproszeniem.
Pamiętam o zmienianiu kamery. Dziękuję. Eau! Jak ja mam tam... Ej! Au! Wow. Okej. Chociaż nie zginąłem. Ale to wydaje się trudniejsze. Bo jak... No! Ej! Nie, te poziomy... Tamto miejsce jest wredne. Ja pier... No dobra, żartuję. No, ej! O! Denerwuje mnie to, zaczyna mnie to powoli denerwować. Rozumiem, że to ma być tak wredne, że tam nie można tak łatwo doskoczyć. O, no. O, dobra. O nie! Wow, tutaj są kolce. W ogóle pomocy. Kto lubi kolce? A. Au. No! Nie, to tam się nie da! Ale nie, ja mam już zdobyty ten diament. Okej. Dobrze, że naprawdę to jest wielki plus, że te diamenty się zdobywają, jak się już je weźmie. Bo gdyby nie, to czuję, żebym mógł spędzić więcej czasu w tych poziomach. Tak ogólnie omówię. Więcej czasu mógłbym spędzić dzięki... Znaczy... Oj. Au! Okej. Chyba zrezygnuję z pójścia tam. Au, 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 au. Au, au, au. Au! No bęcwale cholerny. Okej, spadaj. Jej! Poziom Packing Pixel. Co? Au. To się wydają... Au! Ej, ja tam to zdobyłem. Wow. Au. Pewnie. Wow.
No ameby, spadajcie. Wy. Głupie, ślizgie główienka. Tak, z tego co ja wiem, lepiej na to nie wpadać. O tak, tak jest zdecydowanie łatwiej. Tylko nietoperze. Zachowajcie odstęp. Nagrywam w ogóle 6 minut, tak, dziękuję. Musiałem zginąć przez kuleczkę. Największy fail życia. Cześć. Hello there, I can smell, I love apples. No na razie tak nie za bardzo. Nie widzę żadnych jabłek. Ale spoko, Pixel. Znaczy w zasadzie panie Pixel. Jak znajdę jakieś jabłka, to się odezwę. To się wydaje podejrzane. <gasps> Nie. Czołg! Spadaj! Nie lubię. Nie lubię czołgów. Och, więcej was mama mnie miała. O nie. Wow. Mogę jakoś... Pam, param, pam, pam. Słodkie kuleczki. Wow. Teraz nie mogę popełnić any fail. Okej! Moi drodzy, poziom za nami. Fall. W ogóle... Wow! Świetna nazwa dla poziomu, naprawdę. Gratulacje. Ale... Okej, spoko. Spadnij i umrzyj. Tak, to jest bardzo poprawne, co przed chwilą powiedziałem. Powinno być... Wow! O, poziomie! Wydajesz się trudny. Ale czy to moje przypuszczenia, czy tak naprawdę jest? Jeśli tak naprawdę jest, to ja się wypisuję z przechodzenia tych światów. Tutaj mi na bank pachnie jakimś przejściem. No ale jakoś na razie nie miałem okazji. Au! Okej.
O, i tak mi idzie całkiem zacnie. Tylko nie widzę specjalnego diamontu. Dobra, czy ja coś mówiłem? Teraz widzę. Dziękuję. Okej, naprawdę te poziomy mi idą jakby tak jakoś łatwiej niż te... Au. O nie, pamiętam ten poziom. Mary go przechodziła. Construction Site of Doom, czyli budowa zagłady. Tak, świetny nazwa na poziom, naprawdę genialna, genialna. Genial, genial. Au! Bezczelni. O, nagrywam 10 minut i jestem na 5. poziomie. Więc jak mi tak pójdzie dalej, to w 20 minut powinien nagrać całego NES-a. Byłbym z siebie dumny, bo Mary przechodziła NES-a prawie ponad pół godziny. Więc jakbym ja przeszedł NES-a 20 minut, no to bym naprawdę czuł osiągnięcie życia. O nie, tam widzę ciastko. Okej, spadaj. Ciebie nie lubimy w żadnym wypadku. Ja widzę ciasto. A ja mogę... <gasps> Wow! O! Czy byśmy zdobyli jabłko? Tak, zdobyliśmy je. A! Kurde, to nie jest takie łatwe. Jakby mogło... Okej. Idzie mi na razie zacnie. Tylko zaraz zginę o kuleczkę. Wow! Ty, ty, ry. Okej. Wow! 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 Pomocy! Dlaczego mi się tak ładnie idą te poziomy? Przecież Mary szły gorzej. Nie wiem, czy się pocieszać, czy się smucić. Nie no, nie, będę się cieszył. No bo to o czym świadczy, że mi idą ładniej te poziomy niż jej. Może mam większego skilla. No, wow! Widzieliście, jak go wywiało w ogóle na... To jest zbagowane. To jest zdecydowanie zbagowane. Wow. No. Nie, po tych drabinkach to Pixel jest zrąbany.
Och, Boże. O, okej. Mój komentarz teraz nie jest za bardzo barwny, bo staram się skupić. Kitty. Au. Au. Tak, wiem, mówię au, a nic się nie dzieje, no nie? No, to jest trochę przerażające, że mi tak te poziomy tak dobrze idą. Tak, i teraz będą tutaj gdzieś kolce. Careful now, Pixel, it's a long way down. Have you tried everyone? Au, ja nie chciałem. Czy ja coś zrobiłem źle? Bo tam coś mi pisało, że jakaś długa droga w dół. O co chodzi? A nie chciałem, jestem niewinny. Okej, dobra, nieważne. Skończyliśmy ten poziom. Ale dlaczego mi tak te poziomy idą ten? To jest aż niemożliwe. Te poziomy z NES-a mi idą 40 razy lepiej niż poziomy z Commodore na przykład. Na przykład z Commodore. Może nabyłem naprawdę większego skilla. To jest najbardziej prawdopodobna... A... Ej no! Mi idą za dobrze te poziomy. Nie, czuję się źle z tym. Nie no, ale tak... O, co to? To czas na ciasto. O, jaki... Osiągnięcie NES Suppression. Czyżbyśmy... Czy... Okej. Ten poziom jest dziwny, bo tutaj nie było nic takiego trudnego. Okej, the end. Jej! Apple II. Czyżby... Co się stało? Victory? Zwycięstwo? What the hell? Co się stało? Jej, udało nam się przejść, ale nie wiem co. Tak ma być, to Victory? What is... Aha, czyli Pixel nie mógł kontynuować. Pixel... Aha, Pixel nie mógł wierzyć, on odkrył pokój zrobiony przez Pixela, kiedy on miał jego twarz. O, dziękuję. Teraz będziemy w 16-bitowych poziomach. Jej.
Czyli teraz przejdziemy do NES-a, kończyliśmy, tak? Jej, o, to zdobyłem tego facecika. Jej. Dobra, więc NES mamy skończony, teraz pójdziemy do SNES-a. O, i tu mamy jakiś Apple 2. Jej, mega dużo konsol. SNES. Zobaczymy sobie, jak to wygląda chociaż. O, jaka fajna muzyka! Jej, NES-a udało nam się skończyć, moi drodzy, w 14 minut. Czuję się, naprawdę jestem zaskoczony. 1999. Fajna muzyka. Ty, ty, ty. Więcej grafik, a jego produkcja zakończyła się w 1999. Bu! <laughs> Dobra. The Forest of Zelda. O, teraz mamy takie inne tła, jest to wszystko tak inaczej wygląda. Jej! Dobra, ale tym nie będziemy już się przejmować, to sobie przejdę następnym razem. Więc mam nadzieję, że ten odcinek z Life of Pixel wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Już wkroczymy w świat 16-bitowców. Cześć!